Jakie bujdy, jak prawda.
Cześć, Edek.
Też kiedyś byłem strażakiem.
Co?
No i to jaki?
Pożar! Natychmiast dzwońcie po złomka!
<laughs>
Uwaga, uwaga! Do wszystkich jednostek! Pożar przy ulicy Autokasko tysiąc dwieście dziewięć!
O, to stary magazyn zapałek i benzyny!
Stary, ale jary! Jedzie!
Helikopter melduje się!
Policja się udaje! Gdzie złomek? Tuż za wami!
Złomek, nie ułamek!
No dobra, cofnąć się, cofnąć! Wrzucaj wsteczny koleś i zrób miejsce! Tylko ostrożnie, bo to wszystko może rąbnąć! Pokaż, na co cię stać!
Jasna sprawa, wiem co robić.
Złomek, co ty gadasz? Jak to byłeś strażakiem?
No nie mów mi, że nie pamiętasz, Zygzak, no przecież też tam byłeś.
Szybko!
Nie ruszaj się! Jazda na dół! Zabrać go do szpitala! Przegrzał się.
Już się robi! Uwaga, doktor Złomek. Proszony na blok operacyjny.
No jak zdrówko, siostrzyczki? Dobra, w porządeczku, co my tu mamy?
Złomek? Co ty robisz w szpitalu?
Dorabiam po godzinach. Mam specjalizację, dyplom ze wstęgą i instrumentariuszkę.
Polecam się.
Ładuj!
No i co było dalej?
Uratowałem ci życie.
Co? To nieprawda.
Prawda, prawda.
Złomek. Nie, nieprawda, nieprawda.
Właśnie, że tak. Tak, prawda.
Złomek, przestań, no przecież nie...
Witam, doktorku.
No i co?